Cześć wszystkim, witam was w kolejnym szybkim spojrzeniu. Z tej strony Wawrzyn i dzisiaj spojrzymy na grę Rusty Hearts, wydawaną przez firmę Perfect World, która odpowiedzialna jest m.in. za gry Perfect World i Forsaken World, z tych chyba takich bardziej znanych. Dzisiaj zajmiemy się tą akurat grą, planuję z tej firmy sprawdzić jeszcze grę Perfect World oraz Forsaken World, tak jak już powiedziałem. A teraz przejdźmy już do samej gry, żeby nie przedłużać zbytnio czasu. Chyba musimy... Okej. Channel Gina weźmiemy. Channel Gina. A to dlatego, że tak. No i jak widzicie, mamy tutaj cztery postacie do wyboru, które różnią się od siebie generalnie stylem walki, z tego co wiem. Nie można niestety zmieniać sobie płci tej danej postaci. No zaczniemy od tyłu. To jest... Jak ona się nazywa? Natasza. Natasza. I ona się zajmuje bronią. Bronią się zajmuje każdy. Ona walczy pistoletem, z tego co widzę. To jest pan, który się nazywa Tude. I on walczy pięściami. Ona się nazywa Angie. Angie walczy kosą. I ostatnią postacią jest Franz Kruger. I myślę, że stworzę akurat właśnie Franza. Double click the slot you want. Franz Kruger, story, weapon. Możemy wybrać sobie, na razie mamy miecz, przy 10. poziomie możemy wybrać sobie topór. Choose an alias, ja stworzę Micrael. Część osób, <laughs> jeżeli są osoby, które kiedyś się interesowały Naruto parę lat temu, to mogą znać ten nick. Jeżeli nie, no to cóż, to tak, takiego nicku używam już od wielu, wielu lat na różnych forach. Create a character. Do you want to play the tutorial? Tak, chciałbym zagrać tutorial, ponieważ chcę wam pokazać, jak wygląda pierwsze 15-20 minut tej gry. Mam nadzieję, że w ciągu 15 minut uda mi się przejść do świata otwartego, bo jestem zainteresowany, jak on wygląda. I coś się tutaj przywiesza, kapkie. I już. You can configure controls in system menu. Super, super, cenna rada. Muzyka mi się bardzo podoba i w ogóle cały klimat taki troszeczkę taki horrorowy, wampirowy, taki, no źle to mówię, wampirowy, ale podoba mi się bardzo taki jak wygląd przynajmniej tego Franca właśnie, on pasuje takiego typowego wampira.
Reszta postaci może troszeczkę mniej, ale bardzo mi się to podoba. Słyszałem trochę dobrych rzeczy, trochę złych rzeczy na temat tej gry, ale stwierdziłem, że po prostu ją sprawdzę samemu, bo nigdy w nią nie grałem, tak jak w części gier, które zdarza mi się prowadzić szybkie spojrzenia, grałem w te gry, tak w tą niestety mi się jeszcze nie udało zagrać ani razu, aczkolwiek byłem zainteresowany, jak widziałem trailery do tej gry, no. Tylko jakoś, nie wiem, nie miałem czasu czy chęci do końca na to, żeby się zebrać.
Hurry, try to keep up.
O, jest też voice acting, to jest bardzo fajne. I uciekają cała.
Phew.
Are you sure? No, no.
Are you sure he's not after us anymore?
Doing harder.
It's clear.
Ma taki głos, taki.
You guys can stop running away now.
Us. You were the one who panicked and told us to run in a In fact, I don't think I've ever seen you move so fast.
Oh yeah.
Yeah, well, it's amazing what you can do when there's a giant monster chasing you.
Uuu, duży potwór.
Speaking of which, heads up, Franz! He's spotted us again!
Wow. I mówię, graficznie też mi się podoba trochę ta gra. Next. Aha, ruszamy się tym. I okej, X-em nawalamy. Ups, ups, ups. Oh yeah, czyli to jest taka typowy action MMO. Bardzo, bardzo fajny. Co my tu mamy? Na F-kach mamy skille? Nie, na AS. Okej. Okej. Dobra, to wyłączymy. K, skille. Short distance teleport. A, tu mamy normalne. Pasywne. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Teraz tak, tym się bronimy, a tym możemy złapać. No, co cudownie. Oh yeah. I biegniemy. Jest taki side scrolling trochę MMO. One trochę podobnie może przypominać, no, Dragonikę, o. Oh yeah. Apprentice coś tam. Right click to equip. Okej. I mamy nowe spodenki. Oh yeah. Tym się skacze. No ten skok ma taki mało dynamiczny, szczerze powiedziawszy. Franz, nasz sympatyczny kolega. Graficznie gra mi się podoba, muszę powiedzieć. Nie wiem, lubię taką grafikę. To jest takie właśnie coś, ale troszeczkę manga, nie wiem, no nie wiem do końca, jak to nawet ująć, ale bardzo, bardzo mi się podoba. Jest taka miła dla oka moim zdaniem. Loading, loading, super, fajnie, że mamy loading screen jakiś tutaj. A, bo cutscenka nam się włączyła.
He's found a way in.
Oh yeah. I potwór teraz jest już za nami.
This the final showdown already? This guy's got no Something dramatic.
Oh, He comes inside, so we go back out.
Everyone, through this door. Quickly now.
Jakoś nie wiem,
Though we're kind of out in the open here.
jedyne, co mi teraz to razi strasznie w uszy, to fakt, że nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że voice acting jest troszeczkę, nie wiem, przyspieszony, mam, czy to, nie wiem, może są błędy mojego komputera. Aczkolwiek mam tak, że mi się nakłada parę głosów, nie wiem, czy wy to słyszycie, nie wiem jeszcze do końca, jak ustawię głośno. Jak głośno ustawię całe to nagranie z tej gry, ale mam takie bardzo, bardzo. Te loading screeny też mnie nie powalają póki co. Żeby nie było, nic nie ściągam, nic się nie dzieje złego tak naprawdę.
He was waiting for us? Outsmarted by a monster.
Uuu, i potwór ich pokonał.
Now, we might be able to make it to the door before he crushes us.
Ha, ha, ha. Znaczy pokonał. Przechytrzył ich.
Go for it, Tude.
At least some of us.
I'll cover you.
Okej, Tude.
He's coming. Prepare yourselves.
Prepare yourselves.
Is that not
Franz, kogo tam widzisz? Kto to jest?
Amelia?
Amelia? Interesuje mnie właśnie, czy każda postać ma inny tutorial. To by było fajne.
Franz! Snap out of it!
Eyes up, buddy. Here he comes.
Wake up! What's the matter with you all of a sudden?
Why? Now?
Franz!
Why here?
Franz!
No i tak, i mówię.
Franz.
Mam straszne jakieś, nie wiem, czy to jest u mnie, czy to jest wina Frapsa, czy wina gry, że mam jakieś dość spore opóźnienia dźwięku.
Franz. Franz.
Nie wiem do końca czemu. Jeżeli jest to u wszystkich nagminne, to znaczy, że jest to problem gry, co mi się niestety nie podoba. Teraz będziemy mieli chyba chwilę wolnego. Channel czwarty. Would you watch and listen to me? Warm and metallic. I feel it in my veins, covering my heart in rust. O mój Boże. I mamy nazwę gry. Heart in Rust? Rusting Heart? Ha, ha, ha. Rusty Heart. Super. Okej, to teraz sobie spojrzymy szybciutko na wygląd wszystkich, na co robią kolejne klawisze. Q obraca, E obraca, W szybko za plecy kamerka, fajnie. Quest tracker. Nie. Nie należy do żadnej gildii. Inventory. Schludne. Trochę małe, nie wiem, czy będzie można powiększyć. No ale wygląda dość schludnie. Możemy klikać sobie myszką w razie czego, jeżeli mamy ochotę. Myślę, że w czasie normalnej walki nie. Ale tutaj, jeżeli może chcemy, to możemy jak najbardziej. Opcje, party. Jak widzicie, no niezbyt dużo osób szuka party, co jest słabe trochę. Combo list, Hold Z, Perfect Guard, Control, albo dwa razy w lewo i prawo. Zaraz sobie to zobaczymy w takim razie.
Aha, czyli poza walką nie możemy tego użyć. My Room, Auction House. My Room, zobaczymy My Room. W takim razie zobaczymy, jak wygląda mój własny pokój. Dużo gier ostatnimi czasy szczególnie. O, możemy. Fajnie, to jest spoko. Love yourself. You should take special care of yourself today. Calm yourself down and don't lose your temper. Your lucky number is 7. Be ready for the good tidings and fortune. They will ordinate in worst. Nie wiem do końca, o co w tym chodzi. Hyhy. Ale mamy fajny pokój. Myślałem, że to będzie jakieś takie lipne miejsce, a to proszę. O, coś podniosłem. Przebiegam przez łóżko. Spoko. Inventory, personal warehouse. Fajnie, fajnie, wszystko. Czyli to jest to. Ok, tutaj możemy sobie, w naszym pokoju możemy sobie zrobić physical attack plus 5, ok. A jak mogę teraz wyjść z tego miejsca? Nie chcę już się tym zajmować, już idź sobie. Tu jest Shopping District, ok. Czyli to jest wyjście z pokoju. Parę że gier robi takie rzeczy. No, teraz nagle wygląda to lepiej. Wow, fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze wiedzieć, że gra ma swoje błędy. I się nie do końca ładuje. Auction House, jak widzicie, tutaj możemy. Aha. Search. Możemy sobie tutaj kupować. To jest fajna rzecz, że można wystawiać na aukcję swoje przedmioty i ktoś ewentualnie może je kupić. Skille, no jeszcze zobaczymy. Normalne skille, na razie mamy dwa. Buffy, pasywy i speciale. Nic jakiegoś dużego. Trochę tego jest. Mapka. Akcje. O, możemy kogoś przywitać. Nie? Play. Uji. Fatigue. Jest zmęczony. Może przywitać. Fuck you. No fajnie, fajnie, wszystko cudownie. No dobra, czyli generalnie opcji jako takich mamy niezbyt dużo. No dobra. Chat, quest, quest oczywiście. Meet Vincent. Just because you're a member of Golden Steel Team, don't papa, slack off. As I was saying. Okej, dobra. Accept, już chcę accept. Nie będziemy tego complete. I teraz sobie możemy wejść w listę questów. Momento. Pod Y mamy questy. Pokazuje nam się to gdzieś na mapie? Nie. Meet Vincent. Meet Vincent. Szukamy w takim razie Vincenta. Chyba że może gdzieś tam on się.
Okej, a tutaj nam się pojawia jakaś ta gwiazdeczka. Turn right, turn left. Tak jak mówiłem, możemy sobie obracać tutaj tego śmego.
This isn't good.
Mówię, mam problemy, nie wiem, jakieś.
I'll send the
Myślę, że przez Frapsa.
as soon as they come back.
Whatever, nie chcę mi się teraz tego słuchać.
I think another solution just presented itself. Hey, I'm over here.
Okej, dobra, fajnie, że tam jesteś. Możemy obracać sobie kamerkę i cyk. I Vincent jest gdzieś tutaj. Okej, complete. I dostaliśmy 100 expa. Fuck yeah. Enter. Dobra, whatever, whatever. Dobra. I myślę, że gdzieś będziemy musieli się udać, może?
Second Lieutenant Ryan here can give you a refresher course on combat.
Okej, super.
He may be young, but he's very capable.
Scout the canals. Chcę już iść do tych kanałów, żeby wam pokazać.
He can go far in the service, and
Może jakiś poziomik dostaniemy. Fajnie by było.
I'm sure you'll do fine.
Jak widzicie, mamy jakieś.
I have some pressing matters to attend to.
Bye now. Na razie, Vincent. Papa Vincent. Dungeon entrance. I myślę, że tutaj będziemy mieli właśnie do wyboru. O właśnie, kanały. Level pierwszy, level trzeci. Zagramy sobie na... Tylko na normalu mogę? Dobra, to zagramy na normalu. Chciałem sobie... Żeby nie było, nie chciałem zmniejszać, a wręcz zwiększyć poziom trudności, ale no. No, trudno. Nie mogę, to nie mogę. Zagramy na normalu. Przejdziemy to raz, dwa. Mam nadzieję, że dostanę na tyle dużo expa, żeby dostać poziom, bo chciałem zobaczyć, jak wygląda upgrade'owanie swoich skilli i czy jest jakieś drzewko skilli, czy coś. Jeżeli nie ma, no to smuteczek trochę. Mamy podzielone, jak widzicie, na sekcje wszystkie elementy. O, możemy się teleportować. Bardzo fajnie. And this guy ain't so tough. Dobra, olewam cię, pasztecie. I cyk, i cyk, cyk, cyk. Jak widzicie, no nie jest to na razie zbyt wymagające walkę z tymi wszystkimi. Dostaliśmy jakiś przedmiot. Nie, opcje inventory. Wiseman Stone, upgrade, various items. Nic interesującego na razie. Okej, co to jest? Nie wiem, nie mam pojęcia, co tam się świeci. Mówię, jak na razie pierwsze walki nie są trudne. No tam straciłem minimalną ilość życia, 11. Hopa. Hopa. 2 golda. Section clear.
Co to jest? Co to się tutaj świeci? A? E? E? Co to jest? E? Muzyka bardzo mi się podoba. Fajne są takie organy w tle. Bardzo fajne, bardzo, bardzo klimatycznie. Dodaje tego, to na pewno klimatu tej grze. Graficznie moim zdaniem gra stoi na fajnym poziomie, jeżeli ktoś nie lubi gier właśnie typu, znaczy, jeżeli podobają mu się gry tego typu, action oriented trochę, to i nie lubi takiej grafiki typowo powiedzmy z Dragoniki, Elsworda czy tam innych tego typu gier, to jak najbardziej mogę mu polecić tą grę, bo graficznie stoi na fajnym poziomie. Może na przykład ktoś ma awersję powiedzmy do gier typu Vindictus czy też Dragon Nest, które generalnie polegają na mniej więcej tym samym, ale jednak troszeczkę są inne. A, czyli to jest woda płynąca. Troszeczkę na innej bazie działają, graficznie może są lepsze, ale trochę to inaczej wygląda. Jeżeli ktoś woli takie właśnie bardziej side-scrolling gry, to wydaje mi się, że chyba właśnie Rusty Hearts jest całkiem w porządku grą. Wiadomo, że we wszystkich grach tego typu może się w końcu znudzić, biorąc pod uwagę, że zapewne mamy tutaj dużo, dużo, dużo powtarzania różnego rodzaju misji, tych samych dungeonów, ale jak widzicie, no raczej wątpię, żeby one były jakoś na tyle zróżnicowane, żeby narzekać na to, żeby był jakiś brak lokacji. No to jest może problem tego typu. Chyba dostaliśmy jakieś tam przedmioty. Czy one są lepsze od naszego equipped? Są gorsze od naszych spodni. Consume. Nic interesującego. No tutaj generalnie no wiadomo, że mogą troszeczkę inaczej wyglądać powiedzmy te lokacje. Ale myślę, że tutaj też twórcy nie mieli zbyt wielkiego pola do popisu z tego powodu, że no umówmy się, no w grach takich właśnie side-scrolling nie można robić jakichś takich wielkich, super doskonałych, pięknych lokacji, bo wtedy by rozpraszały, może by troszeczkę denerwowały jednak gracza, nie wiem. Wiadomo, że na pewno pod tym względem Vindictus i Dragon Nest są lepsze, no umówmy się, że są lepsze. Approaching the boss. What's happening? Czerwony szkielet wychodzi, zakopał swojego przyjaciela. I myślę, że po tej misji zakończę, bo chcę wam pokazać jeszcze, jak mniej więcej wygląda levelowanie, bo jeżeli zauważyliście, nie dostałem jeszcze żadnego, w ogóle expa jeszcze nie dostałem za żadnego z tych potworków. A powód tego jest bardzo, bardzo, bardzo prosty. Mianowicie taki, że o, nie widać życia tego kolegi sympatycznego. Tutaj expa dostajemy dopiero w momencie, kiedy skończymy całkowicie całą misję tak naprawdę. I dopiero wtedy, jak już się podliczymy za całe zadanie, to dopiero wtedy dostaniemy troszeczkę tego expa. Move to rewards screen. Czyli generalnie skończyliśmy, zabiliśmy już przeciwnika. Pał.
I stage clear. I teraz będziemy mogli wybrać sobie nagrodę za zakończenie całego tego stage'a. Clear time, hit count, na B. Zniosę to. Tak naprawdę zniosę to. Mógłbym mieć lepszego chaina, nie ukrywajmy. Mam wybrać kartę, mam do wyboru. Dobra, tom, 8 golda. Dwie karty mam do wyboru? Nie, jedną. A nie, mogę wydać 20 golda, żeby wybrać inną kartę. No trudno, dostałem 8 golda. Pff, trudno. Leather Armor. Chyba chciałem nawet wziąć tą kartę, nie wiem, nie wiem do końca. I widzicie, teraz tutaj możemy jeszcze raz sobie przebiec ten sam dungeon. Możemy wybrać inną mapę, Dungeon Store, Explore Again. Ja chcę jednak wrócić do miasta, żeby zakończyć questa z nadzieją, że może dostaniemy poziom, jak go skończymy, chociaż chyba w to wątpię, bo. Nie no, dostałem chyba poziom. Zaraz zobaczymy. Wydaje mi się, że chyba powinienem dostać poziom. Nie wiem. Dobrze, wiecie co? Zaraz zobaczymy, ile już tutaj nagrywamy. 15-20 minut, zaraz minie. Dobra, to zrobimy w takim razie tak, że spróbujemy znaleźć jeszcze. O, z Ryanem musimy bodajże pogadać. Skill. O, i zobaczymy, co on ma mi tutaj do zaoferowania. Level drugi kosztuje ona 16, ten kosztuje 9, to kosztuje 17 i mogę to kupić chyba, nie wiem, Stab enemies while moving toward, Rising Slash. Na razie tych, no na razie skilli nie jest zbyt dużo, mam nadzieję, że będzie ich troszeczkę więcej. Gra jest moim zdaniem warta uwagi, jeżeli ktoś lubi gry tego typu. Niestety, jak widzicie, no, wybrałem taki channel, że akurat nie mam tutaj żadnych, tak naprawdę nie ma żadnych innych graczy. Trochę słabo, myślę, że na pierwszym channelu tak naprawdę dopiero się jacyś gracze pojawią. Jednakże na chwilę obecną pozostaje mi tylko i wyłącznie powiedzieć, że ja uważam Rusty Hearts za grę przyjemną, przynajmniej aktualnie dla oka. Po pierwszych 15 minutach naprawdę nie ma co się zrażać do niej. Moim zdaniem graficznie stoi na bardzo fajnym poziomie. Jak będzie później, nie wiem, może być monotonnie, może być fajnie. Zależy od tego, jak dalej twórcy wybrnęli z tego systemu tych dungeonów. Szczególnie, szczerze powiedziawszy, nie lubię zbytnio instancji. Pod tym względem, że człowiek czasami może czuć się samotny troszeczkę jednak w tym zabijaniu tych potworów, jeżeli nie ma jakiejś swojej drużyny. A wiadomo, że to nie jest zbyt łatwe do znalezienia w MMO, znaczy powiedzmy, że no zbyt łatwe. Wiadomo, że zawsze jakieś tam teamy są, ale najlepiej grać ze znajomymi. Nie zawsze takie MMO przemawiają do znajomych i to może być problem. Rozgadałem się troszeczkę nie na temat. W każdym razie, jeżeli jesteście zainteresowani grą Rusty Hearts, to zapraszam na stronę, której link podałem w opisie tego filmu. Tak teraz stwierdziłem, że zacznę robić takie rzeczy, że będę podawał link do strony, z której można ściągnąć tą grę w opisie filmu, więc zapraszam na tą stronę i nie pozostaje mi nic innego jak powiedzieć do zobaczenia w kolejnym odcinku Szybkiego Spojrzenia. Na razie!